Nagrywasz film o tej wsi? I co o niej powiesz? Że macie największą na świecie żyrafę z wikliny? A może jedyny port bez dostępu do morza? Znają was tylko z tych gigantycznych korków. Obok miasta to nawet nie stoi. Przecież nic tam nie ma. Gorsze jest już tylko Wejherowo. Cześć! Opowiem wam o zabytkach w Rumi. Moja historia zaczyna się na tym Mosirze, gdzie chodziłam kiedyś na tańce. Chciałabym pokazać wam starożytne zabytki, ale niestety nic nie zostało. A właściwie to zostało. Tylko że pod ziemią. Odkryto tutaj ponad 300 urn sprzed 2000 lat. Trochę dawno jak na zwykłą wioskę, prawda? No dobra, przyznaję, jednak mamy zabytek. Nie jest to monumentalne zamczysko czy pozłacana katedra. Często go widuję, ponieważ tuż obok 101 lat temu wybudowano mój kościół. Niby typowe ruiny, a pamiętają jeszcze Jagiełłę. Wraz z całą, wtedy rzeczywiście wsią, Rumią, zostały podarowane zakonowi cystersów stacjonujących w Gdańsku Oliwie. Podobno konkurowali o wpływy z zakonem Norbertanek na Oksywiu do tego stopnia, że biskup zakazał rumskiemu proboszczowi odprawiania tam mszy. A ten cmentarz to już późniejszy, XIX-wieczny niemiecki. Z mamą przychodzimy tu zapalać znicze na 1 listopada. Lubię wtedy podziwiać te neogotyckie litery. Z gotyckiej świątyni najlepiej zachowało się prezbiterium skierowane w stronę wschodu. I tutaj zdradzę wam sekret. O zachodzie słońca można zobaczyć, jak to magiczne miejsce ożywa. Niestety kościół obrócił się w ruinę po II wojnie światowej. Mieszkańcy z powodu biedy powoli rozbierali go cegła po cegle, by wykorzystać jeszcze ten trwały materiał. Swoją drogą Rumia też brała udział w II wojnie światowej. Gdy Niemcy zajęli górę Markowca i osadzili tam dużo nowoczesnej artylerii, polskie wojsko stoczyło krwawą walkę, by ją odzyskać.
Moje wspomnienia są bardziej przyjemne, bo od lat zjeżdża tu na sankach mnóstwo dzieciaków, a ślady wojny, tak jak starożytne urny, pozostały w ziemi, o czym świadczą często znajdowane łuski na podwórkach. Myślę, że Rumia jest jednym wielkim zabytkiem. Z jednej strony w swoich ziemiach zawiera dużo polskiej historii, a z drugiej ja w swoich wspomnieniach zawieram dużo Rumi, dlatego dajcie czasem szansę małym wsiom i miasteczkom. Kto wie, może również kryją w sobie ciekawą historię.